Most wartości. Technika służy do pracy z relacjami. Most wartości Roberta Diltsa pozwala przyjrzeć się relacji, poprawić komunikację, rozwiązać konflikty i zyskać więcej zrozumienia. Most jest tu metaforą budowania porozumienia pomiędzy stronami. Dzięki temu odwołuje się do pracy z podświadomością. Jak większość technik w Norman Benett jest prowadzona w przestrzeni, wykorzystując kanał kinestetyczny. Zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu instruktażowego. Cześć Kasiu.
Cześć Robercie.
Jak się dzisiaj masz?
Świetnie jak zawsze.
Fajnie. Powiedz Kasiu, czym dzisiaj do mnie przychodzisz w takim razie?
A chciałabym się przyjrzeć relacji pomiędzy mną a moim partnerem.
Czyli relacja między tobą a partnerem.
Tak.
Mhm. Co stanowi trudność w tej relacji pomiędzy tobą a partnerem?
Ja myślę, że jak w każdej relacji gdzieś różne wartości mogą się rozmijać, tak?
Mhm.
Mogą być bardzo dobre intencje <laughs> i też taka chęć, żeby żyć po swojemu.
Różne wartości.
I nie zawsze człowiek ma taką świadomość tego, że trzeba też tej drugiej osobie dać żyć po swojemu i gdzieś wypracować ten kompromis.
Okej. A powiedz mi, co miało być efektem tego naszego spotkania, czyli przyjrzeniu się tej relacji twojej z partnerem?
Chciałabym wiedzieć, skąd ja idę i skąd idzie on, gdzie się spotykamy, gdzie się mijamy i na czym możemy
Okej. Okej.